Cześć, witam wszystkich na mojej kolejnej wyprawie. Dzisiaj mamy taką piękną pogodę. Niedziela, słoneczko świeci elegancko. Tak więc co, trzeba ruszyć w teren. A dzisiaj po prostu sobie tak idę o przed siebie. Nie mam takiej żadnej miejscówki wytypowanej, po prostu będę szedł jak leci. Najpierw pójdziemy sobie tam prosto przez te pola do tego zagajniku tam z tych brzuzek. Jak coś będzie po drodze, to na pewno wam pokażę. No i dobra, mamy teraz tak, drugi dołeczek. W pierwszym dołeczku był pocisk od Mosina, a drugi dołeczek jest taka część jakiejś ozdóbki chyba miedziana. Tu widzimy jakieś grawery są. Szkoda, że tylko kawałek. No ale dobra, idziemy dalej. Kolejny dołeczek, kawałek blaszki od harmoniki. Takie cosik. Jakby ktoś nie wiedział, zawsze dużo osób pyta, co to jest. A to jest blaszka od harmoniki. Do następnego. Teraz mamy taki sygnał sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwa stały. Wiem, że to jest jakiś chyba malutki guziczek. Gdzież to on jest? Tutaj jest. Ale malutki. Zaraz sobie zobaczymy. Gładki, nic na nim nie ma. Ale sprawdzimy, czy jest uszko. Zobaczcie, jest kompletny z uszkiem. Elegancki guzik. Dobra. Powiem wam, że Tianxun robi robotę. dziewiętnaście kiloherców. I takie malutkie rzeczy wychodzą bez problemu. No i mamy chyba kolejny guziczek, ale tym razem jakiś taki niewyględny. Chyba to będzie jakiś gaciak albo coś w tym stylu. Ale strasznie zjedzony. Tu widzimy. Tak, to będzie gaciak. No i dobra, jestem już prawie tutaj yy, na tych kotych brzuzek, co mówiłem wcześniej, gdzie miałem dojść. No i słuchajcie, mamy teraz, powiem wam, że chyba fajny znowu fancik, guziczek jakiś. Tak, będzie to guziczek. Tylko teraz sprawdźmy sobie, jak to wygląda z przodu. O, słuchajcie. Wiem, że jest kosa. Mamy łóżko, ale zobaczcie, co jest tutaj. Ja pierdzielę. Zajebisty guzik.
No słuchajcie, troszkę go wyczyściłem. Mówię, jeszcze wam go raz pokażę. Jest mega, mega fajny. Kompletny cały. Dobra, zajebiście. To lecimy. Ja troszkę nam wiatr się zerwał, nie wiem jak to będzie z jakością dźwięku, ale mam nadzieję, że jakoś tutaj będę tak dobrze operował telefonem, żeby ten wiatr zasłaniać. Teraz taki spory dołeczek, powiem wam gdzieś ze trzydzieści na pewno. I wyszło nam takie coś, nie wiem, czy to jakieś wieczko od czegoś. Jakieś wieczko chyba. Mosiądz. Wygląda na mosiądz. Teraz sobie troszkę wyczyścimy. Tak, jakieś, jakieś wieczko. Tu widać jest zaczep. Ale od czego to? To nie mam pojęcia. Teraz zobaczcie ładny sygnał. osiemdziesiąt jeden. Oczywiście już go wykopałem. Wiem, że to jest jakaś monetka. Na razie nie patrzyłem, nie, nie, nie brałem ziemi, nie wyjmowałem. Tylko tak widać, że to jest krążek jakiś. Zaraz sobie zobaczymy. Ale na moje oko już wiem, co to jest. Jest to kopiejka. Zaraz sobie wyczyścimy. Na pewno będzie w ładnym stanie, bo kopiejki zazwyczaj wychodzą w eleganckim stanie. O, dwie kopiejki. Tak wygląda. Jeszcze drugą stronę przetrzemy. O, piękny stan. Piękny. No i dobra, idziemy dalej. No i teraz pod takie stare drzewo przywędrowałem. Mówię, coś może będzie ciekawego. A tu nam wyszedł cały nabój. Nie wiem, chyba to będzie od pepeszy. Już troszkę skorodowany. Dobra, takie rzeczy zakopujemy. Nie zabieramy do domu. Co, idziemy dalej. Do następnego. Teraz słuchajcie, fajna znajdka wyszła. Może nie taka bardzo fajna i cenna dla poszukiwaczy, ale taka mała ciekawostka, jakaś taka... Oj. Wyszła nam taka czaszka z jakimiś kamyczkami. Tutaj pan troszkę coś mu z oka wystaje, ale dobra. Słuchajcie, fajny fancik. Tu jakaś zapinka była, coś takiego. Coś tam jest napisane jeszcze, ale dobra.
Nic z historii, ale taki fancik też cieszy. Dobra, idziemy dalej. Zawsze gdy idę na wędrówkę z wykrywaczem, to zabieram ze sobą coś do obrony przed drapieżnikami i tak dalej i tak dalej. No i tak, jestem już coraz bliżej domu. A tu jeszcze po drodze nam wychodzą monetki. Zobaczcie. Coś tu mamy. Będzie to jakaś mniejsza. Na pewno nie kopiejka chyba. Zaraz sprawdzimy, troszkę ją wyczyścimy. E, słuchajcie, będzie to chyba... Tak, dziesięć groszy. dziesięć groszy pyryly. Takie. Który to rocznik? tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. No i dobra. Elegancko. No i dobra. Myślę, że już trzeba kończyć na dzisiaj wyprawę. Już jestem prawie w domu. Jest prawie szesnasta, a wyszłem o dziewiątej rano. Tak więc myślę, że wystarczy. Tak na szybko. Tu mamy takie duperele, że tak powiem. Co tam dzisiaj znalazłem. A z fajniejszych rzeczy to mamy tak. No myślę, że najfajniejszą znajdką dzisiaj to będzie ten guzik carski, grenadierski z pierwszej wojny światowej. Elegancki, on mi się bardzo podoba. Później mamy zwykły gaciak. Potem ten ma taki malutki guziczek. W sumie fajny, kompletny. Z łóżkiem. Później tak. Kopiejeczka. Tu mamy dwójeczkę.
Gdzieś tu jeszcze jest jedyneczka. Tu mamy jedyneczkę. No i te dziesięć groszy. Te ostatnie, co znalazłem teraz. czterdziesty dziewiąty rok. No i co? I ta czaszka. Jakaś tam ozdóbka z kamieniami. Coś takiego. Nie łapię tej ostrości w ogóle. No i dobra, jak coś to widzimy się. Tak myślę, że na następny weekend. To co, pozdrawiam wszystkich. No i do zobaczenia.